Dany jest prostokąt ABCD o wymiarach 12 i 16 cm. Odcinek AC jest przekątną tego prostokąta. Odcinek DS jest wysokością trójkąta ACD. Patrz rysunek. Oblicz długość odcinka DS. Zapisz obliczenia. Na rysunku zaznaczmy wymiary 12 i 16. Przekątną oznaczmy przez x. Przekątną obliczmy z twierdzenia Pitagorasa. 12 do kwadratu dodać 16 do kwadratu równa się x kwadrat. 12 do kwadratu to jest 144, dodać 16 do kwadratu, pisemnie musisz wymnożyć, to jest 256, równa się x kwadrat. Po dodaniu otrzymujemy 400 równa się x kwadrat, więc aby obliczyć samego x, należy kwadrat zamienić na pierwiastek z liczby, czyli pierwiastek z 400. Pierwiastek z czwórki, pamiętasz, to jest 2. No tutaj wynik będzie po prostu 20. Więc zaznaczmy na rysunku, że ta nasza przekątna jest równa 20. W kolejnym kroku obliczmy pole naszego trójkąta ACD. Więc piszemy pole trójkąta ACD równa się 1 druga podstawa A razy wysokość. Tutaj wszystko mamy, bo zauważ, podstawą może być dwunastka, a wysokością niech będzie szesnastka, więc mamy 1 druga razy 12 razy 16. Tutaj jeszcze skrócimy. Mamy 6 razy 16 to jest 96 centymetrów kwadratowych. Tutaj też może jednostkę dopiszmy. No i zauważ, celem naszego zadania jest obliczenie tej oto wysokości odcinka DS. Żeby to zrobić, należy ponownie napisać wzór na pole tego samego trójkąta ACD równa się 1 druga A razy H, tylko tym razem będziemy ścierać pole i za chwilę tutaj w pole wstawimy w to miejsce 96. 1 druga to 1 druga, a tym razem podstawą, wcześniej była dwunastka, no nie? Teraz podstawą będzie odcinek 20, a wysokość to jest ten odcinek szukany, czyli obliczamy pole, wykorzystujemy wzór na pole, tylko bierzemy inną podstawę i inną wysokość. Ścieram pole, korekturuję i w to miejsce wstawiam 96.
Ok. Teraz ścieramy podstawę A i tutaj wpiszemy podstawę, ale tym razem 20. Ok, jakoś zmieściliśmy. Tutaj spiszemy 96 równa się 1 druga z 20, to jest 10h. No i żeby obliczyć h, trzeba jeszcze tylko podzielić równanie stronami przez 10, więc otrzymujemy, że 9,6 równa się h. Jest to szukana nasza wysokość. Napiszmy odpowiedź. Odcinek DS ma długość 9,6 cm.